Trawa nieskoszona, znowu mam awarię, ale w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak pozbyć się tego czegoś. To coś to kłosy wiechliny rocznej. Niestety w zeszłym roku cały rok kosiłem bez kosza, zostawiając te kłosy, tnąc je po prostu i niestety, ale w tym roku mam sporą inwazję wiechliny rocznej. Wiechlina roczna ma to do siebie, że wypuszcza pędy horyzontalnie, czyli po prostu na boki. I niektóre z tych kłosów, z tych liści, z tych pędów możecie zauważyć, że każdy listek, właściwie ma ona tutaj 1, 2, 3, są ucięte. Czyli oznacza to, że ta wiechlina po prostu była cięta. Natomiast mimo wszystko wypuściła tutaj pęd kłosonośny, który będzie rozsiewał nasiona tej wiechliny po trawniku. W przypadku koszenia kosiarką wrzecionową często te kłosy po prostu nie są ucinane, ponieważ są za długie do ucięcia przez sześcionożowy cylinder, a po drugie gdzieś po prostu się one chowają w tej darni i wystrzelają w momencie, kiedy są gotowe z nasionami. Sposobem, żeby pozbyć się tych kłosów, jest ich po prostu skoszenie. Czasami jest to bardzo ciężkie, ponieważ te kłosy są właśnie poziome i kosiarka nie jest w stanie wciągnąć tych kłosów i skosić. Dlatego na trawnikach, żeby uniknąć rozsiewania się tego chwastu, używa się tak zwanego verticuttingu, czyli po prostu pionowego cięcia, czy też podnoszenia tych liści do góry, tak żeby w następnym przejeździe kosiarką można je wyciąć. Ja niestety nie mam takiej kasety specjalnej do verticuttingu, dlatego do tego celu użyję po prostu wertykulatora. Ustawię go na bardzo płytkie działanie w taki sposób, żeby jak najwięcej tych liści podniósł i później wykonam koszenie kosiarką rotacyjną z koszem. Niestety w mojej kosiarce wrzecionowej zepsuło się łożysko, więc trochę potrzebuję czasu na naprawę, ale to też idealny moment, żeby po prostu tych kłosów się pozbyć kosiarką rotacyjną. Jakby ktoś pytał, czy zostawianie ściętej trawy powoduje filc w trawniku, odpowiedź absolutnie.